Moi drodzy, na stronie eneba kropka com możecie kupować gry, a z kodem K R L otrzymacie trzy procent zniżkę. Link w opisie. Witam was, moi drodzy, w najlepszej grze, na najlepszej modyfikacji. Dokładnie tak, Age of Civilizations. Zastanawialiście się, jak wyglądał świat, gdyby tylko Polska go kolonizowała. Oczywiście brakło mi tutaj polskich nacji. Musiałem dać też różne dziwne nacje, żeby to jakkolwiek ze sobą współgrało. Teraz rozumiem, o co wam chodziło z handlem, ale niestety nie mogę poprosić o wojnę handlową, jak jest Eternal War, bo wtedy ja też mam wojnę z każdym. Już wiem, o co wam chodziło, więc wiecie co, na początku zobaczmy, jak będzie prezentował się świat. Narody zaczynają kolonizować, te narody ze środka na razie kolonizować nie będą. Wojna trwa, Aachen zdobywa jedną prowincję. A Boże, ale oni się rozeszli. Moi drodzy, Silesia jest jedynym pretendentem tutaj do zrobienia czegokolwiek. W środku zaczyna, moi drodzy, dominować e, różowy, że tak powiem. Będę mówił po kolorach, bo tych nazw po prostu nie ogarnę. Gdańsk, naprawdę mówię wam, ja jestem murem za Gdańskiem. Moi drodzy, wszyscy teraz w komentarzach murem za Gdańskiem. Kałach, my też jesteśmy murem za Gdańskiem. Liczę na to, że Gdańsk tutaj zwycięży i Gdańsk, moi drodzy, odcina Abyssii od kolonizowania, moi drodzy, Chin. Gdańsk jest naprawdę number one nation. Odciął wszystko. Tutaj, moi drodzy, idzie już powoli kolonizacja. Hiszpania, Anglia została skolonizowana. Nacje w środku troszeczkę wywalczyły sobie już tutaj pozycję. Gdańsk ma tylko dwie czy trzy prowincje w Europie, reszta to jest cała Rosja i Chiny. No, no nie cała Rosja, ale pięknie to wygląda. Moi drodzy, lecz, lecz tutaj dochodzi do wojny. Abyssid zostaje zjadany przez Gdańsk i nie wiem, czy to jest jego sojusznik, ten Adachi, chyba nie. Gdańsk sobie ładnie radzi, ale traci w ogóle ile ziemi w Chinach traci. Ty, Gdańsk, proszę się obudzić. Zobaczmy, jak tam to wygląda numerkami. Oj, numerków tutaj Gdańsk za dużo nie ma. Nie wiem, co tu się w ogóle stało, ale chyba to już po nich, coś mi się tak wydaje. Abyssid, połowa Abyssidy została wyzwolona. Gdańsk chyba nie interesuje Conquest. Gdańsk leci po prostu po podbój. Tutaj się robi jakaś kolejna zadymka. Afryka już jest praktycznie... Jezus, Afryka już jest praktycznie cała skolonizowana. Ameryka Południowa jeszcze nie tknięta z Ameryką. Zobaczymy, jak to się rozwinie. No i moi drodzy, mamy pierwszych zwycięzców. Chiny coraz bardziej skolonizowane z Indiami. Tutaj mamy w Europie też jakąś wojenkę. Nie, Aidara wchodzi w Śląsk. No i chyba Śląskowi tutaj nie zostanie zbytnio dużo do powiedzenia. Afganistan, moi drodzy, w ogóle. Afganistan, że, że skolonizował pół Francji. Pomorze jakie wielkie, jasny gwint. Kalisz jaki wielki. Moi drodzy, Polacy wracają do gry. Kalisz, moi drodzy, wjeżdża tutaj na tereny Warszawy. Ty, ale oni, z tego co widzę, to kurde, Kalisz, ty, żeby oni cię nie porozbijali. Gdańsk, z tego co widzę, on tutaj wojny żadnej nie prowadzi. Gdańsk skolonizował już całe Chiny. Dosłownie, całe Indie są kolonizowane przez Abyssii. Adachi skolonizowało tutaj Iran i terytoria Rosji. Ameryce jeszcze nikogo nie ma, żadnego przybysza. Nie, jest już przybysz, moi drodzy. Abchazja. Abchazja, moi drodzy, kolonizuje całą Amerykę.
Ja tutaj sobie zrobiłem małe państewko do <laughs> trade warów, do wojen handlowych. No, mam nadzieję, że mnie tutaj nikt nie skolonizuje za szybko. Tutaj, moi drodzy, jakie reverse swapy. A czy Gdańsk skolonizuje Japonię? Gdańsk kolonizuje Hindybelandię, czyli idzie do Borneo po swoich braci, żeby zabrać ich jeszcze więcej. Trzeba wyłonić zwycięzcę, moi drodzy. Miejmy nadzieję, że niedługo będziemy mieli jakiegoś europejskiego zwycięzcę. Gdańsk rozpoczyna swój blitzkrieg stepowy. Ej, ale tutaj powiem wam, że mapa się zmienia naprawdę przedziwnie. Te numerki muszą latać jak popieprzone, nawet ich, o Boże, nawet nie chcę tak blisko zomować, bo nic nie będziemy widzieć, ale Gdańsk rozpoczął swój blitzkrieg i wiecie co? Ja tak szczerze mam nadzieję, że Gdańsk zrobi tutaj World Conquesta. Ty on w ogóle wyzwolił? Co tu się dzieje? Gdańsk, ty powinieneś ich zjeść. Adachi? Adachi jest w stanie pokonać Gdańsk? Jakim cudem? Przecież ten Gdańsk musi mieć gospodarkę naprawdę top jeden na świecie, ale wreszcie widzę, wraca coraz więcej numerków Gdańska, no i wjeżdżają teraz w Iran na pełnej bombie. I wiecie co? Ja chcę zobaczyć, jak to będzie wyglądała konferencja pokojowa. Być naprawdę ciekawe, ja już nie wiem, czy to nie jest pokój. Ej, jakoś to wygląda, ja nie wiem, czy oni to zdobyli, czy nie, chyba tak, ale Gdańsk jest przepotężny po prostu. Tutaj w Europie nam się druga siła, moi drodzy, lecz Gdańsk, moi drodzy, nie zatrzymuje swoich podboi. Wjechał teraz w Kalisz, tutaj znowu jakieś mini państewko mu wyskoczyło z buntu. Ej, ten Kalisz sobie prawie poradził. Moi drodzy, Adajara, czyli niebiescy jeszcze wbili, Adachi w ogóle się wyzwala z Gdańska, co tu się dzieje? Gdańsk? Nie no, Gdańsk pacyfikuje, Gdańsk pacyfikuje, dają sobie radę chłopaki bez żadnego problemu tutaj wjechali. Już raczej ich tutaj, raczej Gdańsk to powinien utrzymać, tak mi się wydaje, no bo gospodarką to wątpię, żeby ktokolwiek do Gdańska był, chociaż w dziesięciu procentach na tyle silny, żeby ich zatrzymać. Wiecie co, ja chcę zobaczyć konferencję pokojową tutaj Gdańska. Gdańsk który spisował, a Dachen walczy. Cała Ameryka Południowa została, moi drodzy, już skolonizowana, co ciekawe. Ameryka to samo, Europa to samo, wszystko pokolonizowane. Największym państwem na ziemi jest Gdańsk, definitywnie. Takie mam wrażenie, że Gdańsk jest jednak największy. Tutaj w Europie mini wojenkę toczy też Gdańsk, ale zjada, zjada bardzo powoli, moi drodzy. Powiem wam szczerze, że jak tu pójdzie aneksja, no to Gdańsk się mocno wzmocni w te europejskie prowincje. Czy tu pójdzie aneksja? To w ogóle są jakieś porysowane? Gdańsk, moi drodzy, oni są odpaleni na dwieście procent. To już jest walka na każdym froncie. Został zrobiony taki wjazd, ale nie wiem, jakim cudem tu się znalazł Gdańsk, ale spoko. Mam nadzieję, że oni będą w stanie tutaj jakoś przetrwać. Tu jest Adawa Klik. Ta klika teraz anihiluje. O Boże! Adachen wypowiedział wojnę Gdańskowi, moi drodzy. Gdańsk jest rozrywany na czternaście kierunków świata. To jest z jednej strony śmiechu warte, z drugiej strony to jest naprawdę zabawne. Japonia została w ogóle skolonizowana, Gdańsk już przestał kolonizować, ale ten Gdańsk myślałem, że zostanie rozpruty, a on się nawet odbija tutaj. No ale takiego ciosu chyba Gdańsk nie przeżyje. Ej, co tu się dzieje? Halo? Ej, serio? What? Ej, czy to się nag- tak to się nagrywa? Ej, co się dzieje z tą gierką? Nie, naprawdę, przysięgam, to nie są efekty, to nie jest montaż, to nie jest program, nie wiem, co tu się dzieje, czekaj, nie wiem, czy to jest opętanie jakieś? Dobra, wróciliśmy, ale to, to miałem jakiegoś save'a, naprawdę nie wiem, co się stało z tą grą. Gdańsk tutaj przegrywa, zaraz powinien zacząć wygrywać. Ej, chyba że on na serio zaraz przegra. Tutaj w ogóle granice się trochę pozmieniały, chyba gra dalej leciała, a ja nic nie widziałem, nie wiem, co się stało z ekranem.
Gdańsk zostaje rozpruty, co śmieszne. To jest śmieszne. To jest z drugiej strony, kurde, Empire, jak to Empire się nazywa, moi drodzy? Achaemenid Empire. Rozpruło mi Gdańsk całkowicie, wbiło się w Europę, w Pomorze. Tak dziwnie, można powiedzieć, wygląda świat. Ty Gdańsk jeszcze robi kontrofensywę. Ty Gdańsk robi kontratak. Gdańsk przeorganizował się w Chinach. To był Kamczatka. Gdańsk, moi drodzy, jeszcze wyrośnie mi tutaj na pretendenta do zwycięstwa w tej kampanii. Albo chyba jednak nie, bo tutaj widzę, że to wielkie imperium jednak zdobywa Gdańsk, ale znowu tak samo koloruje się mapa, nie? W ten sam sposób. Znowu Kamczatka zdobyta, znowu to zdobyte. Ty, czyżby Gdańsk szedł po zwycięstwo? Nie. Z tego co widzę, to Gdańsk jest tutaj ciśnięty, tylko on raz ciśnie, raz jest ciśnięty, nie rozumiem. W Amerykach spokój, tutaj kraje się nie piorą, w Europie też spokój, tutaj się piorą dwa mniejsze kraje. Gdańsk, co on zrobił, moi drodzy? Gdańsk wjechał na pełnej bombie i odbiera właśnie teraz swoje terytoria, już Finlandii, ale znowu jest odpychany. Kurde, te dziw-, wojn-, dziwnie te wojny wyglądają. Tu była, tu jest mała wojenka. Etolia próbuje cokolwiek walczyć, no to tak też to tak średnio wygląda, moi drodzy, tutaj. Tutaj to w ogóle nieskolonizowane chyba prowincje, co śmieszne. A tutaj z tego co widzę, to Gdańsk już finalizuje sprawy w Indiach, chociaż nie, Aba-, Abasynit, czyli żółci, tutaj jednak zdobywają prowincje. Tutaj znowu, ej, ta wojna jest naprawdę wyczerpująca, musi być dla Gdańska. Myślałem, że da im się jakoś pieniądze wysłać, ale no, tutaj Gdańsk wyzwala jakieś kraje w ogóle. Ty, Gdańsk, co ty robisz, człowiek? Dobra, no i Gdańsk sobie żyje, moi drodzy. Gdańsk przetrwał. Tak wygląda świat, moi drodzy, w odcinku. Co by było, gdyby Polska kolonizowała cały świat? A nie, tu, tu jeszcze Gdańsk jakąś pomniejszą wojnę prowadzi. Wojna wyzwoleńcza, czy w ogóle jakim cudem Gdańsk przegrywa z tak małym państwem? Tutaj w ogóle co się dzieje? Aha, buntownicy, dobra, zbuntowali się, cyk. Tutaj to wielkie imperium bije niebieskich, tutaj zieloni coś starają się też ugryźć. Tutaj te chłopaki żółte kolonizują resztę terenów. Gdańsk jednak coś posiada w Europie. Tutaj bardzo ciężkie wojny. Dobra, moi drodzy, zostawiłem na trochę boty. Gdańsk sobie nawet poradził. Na razie mamy pokój i z tego co widzę dochodzi teraz do największego starcia, czyli po prostu Gdańsk versus Abchazja. No i wiecie co, mi się wydaje, że ta Abchazja tutaj może wygrać. Chociaż cholera to wie wam, powiem szczerze, bo Gdańsk jest naprawdę potężny. Gdańsk dochodzi, dowodzi wielkim terytorium i jest kontrofensywa Gdańska, moi drodzy. Przepięknie zmieniają się te kolorki. Naprawdę przepięknie. Tutaj Abchazja, Boże, jak roztrzaskała ten Gdańsk, nie? To aż się przykro na to patrzy. Tutaj zostały jakieś pomniejsze państwa, które już tak dużo znaczenia nie mają, ale powiem wam, że ta wojna jest nawet wyrównana, bo oni ciągle biją się o jeden teren, oni ciągle biją się tutaj na granicach. Te jednostki, te, te cyferki po prostu chodzą jak szalone. Tutaj się przebijają dwudziestoma, ale Gdańsk ma warownię we Wrocławiu. Boże, Gdańsk ma praktycznie wszędzie w Polsce warownię, nie? Gdańsk próbuje zająć Skandynawię, ale z małym skutkiem. Cały czas walka toczy się o Europę. To zostało pokarane. Gdańsk stracił Turcję całkowicie, chociaż zyskuje bardzo duże wpływy w Europie. Tutaj, moi drodzy, też korzystając z okazji, Abchazja zjadła jakieś mniejsze państwo, jeszcze będąc w stanie wojny z Gdańskiem. Gdańsk tutaj berserkuje. O dobrze, Jeżeli Gdańsk zajmie Szwecję, Finlandię i sprowadzi resztę jednostek do Europy, to będzie już po Abchazji. Chyba że ta Abchazja po prostu z U S A sprowadza milion pieniędzy i tak dalej. Chociaż wątpię, Gdańsk powinien być teraz też bogaty, ale powiem wam, że tutaj naprawdę nie widać rozwiązania tego konfliktu, bo jeden zajmuje drugiego i vice versa, nie? Jakoś to, moi drodzy, zaczyna powoli wyglądać, ale jestem naprawdę w szoku tej e, Abchazji i tak dalej, bo oni potrafią prowadzić dwie wojny jednocześnie. To chyba udowadnia tylko i wyłącznie, że Gdańsk jest dosyć słaby. Z tego, co tutaj mogę zobaczyć. No Gdańsk tutaj w Indiach nic nie potracił, a w Europie biją się o ten sam skrawek ziemi, czyli te numerki muszą się po prostu naparzać w siebie. Zdobywają, tracą, zdobywają, tracą, zdobywają, tracą. Dosyć zabawnie to wygląda. A jeszcze żółci się włączyli do wojny. Powstała Abchazja, okej. Okej, dobra, czyli już jest praktycznie po żółtych. Żółci zostają zblitzkriegowani całkowicie. Chociaż żółci teraz prowadzą blitzkrieg we Francji i ja nie wiem, czy to nie jest dobra okazja dla Gdańska, żeby przeprowadzić ofensywę. Uch, wiecie co, ja tutaj ich trochę zostawię i zobaczę, kto zostanie zwycięzcą. W Ameryce dochodzi do jakichś pojedynczych pojedynków, ale ja naprawdę nie wiem, kto tutaj z kim walczy, bo szczerze obaj mają zielony kolor i to tak troszeczkę ciężko rozczytać, ale coś się zaczyna dziać. W Europie, no powiem wam tak, Gdańsk traci i Gdańsk zdobywa. Gdańsk tutaj przez chwilę zrobił rampage przez Indię, ale się wycofał. Tutaj znowu Europa została zdekolonizowana i znowu jest kolonizowana. Tutaj raz wygrywa Gdańsk, raz wygrywa Abchazja i tak to, tak to wygląda w tej Europie. Boże, moi drodzy, nareszcie zaczyna się coś wyjaśniać. Abchazja eksploduje, rebelianci, to, tamto, Gdańsk nareszcie wjechał i znowu zostaje odepchany i znowu będzie bitwa na tej granicy tutaj poznańskiej, nie? I to jest tak w kółko, chłopaki nie mogą się po prostu zdominować, chociaż widzę, że Gdańsk ma tutaj upper handa, takie mam wrażenie. Tutaj też jakieś pomniejsze wojny, tutaj Gdańsk też w Indie wchodzi jednocześnie, zamiast się skupić na Europie. W Ameryce tutaj są odbijane terytoria, jest walka jakaś, coś się dzieje, ale to chyba na tyle. Tutaj nacje podpisały pokój. No i moi drodzy, dwa i pół tysiąca lajków, wymyślam kolejny odcinek z A O C dwa. Jeżeli chcecie więcej na kanale, no to serdecznie zapraszam. Ostatnio zostawiliście ich, nie wiem, trzy czy cztery razy więcej, jak prosiłem. E, ja się z wami, moi drodzy, żegnam. Rebelianci okupują pół Polski i stali się Kaliszem i Gdańsk w ogóle zaczyna upadać, bo ta, ta wojna trwa dalej, czajcie to? Ja nawet tego nie skumałem. Dobra, ale to by było na tyle, moi drodzy, do następnego odcinka. Elo.